Mocne postanowienie sądu.
Proszę mi powiedzieć, czego dotyczy dzisiejsza sprawa?
Dzisiejsza sprawa dotyczy wybudowania podjazdu dla mego ojca, dla osoby niepełnosprawnej, na którą budowę mamy wszelkie dokumenty i dopuszczenia.
Jakie dokumenty, proszę powiedzieć?
Dokumenty starosty na wykonanie budowy i dokumenty burmistrza na ustalenie warunków zabudowy. Co jest jednoznacznym z tym, że budowa powinna się odbyć. Wszelkie dokumenty dodatkowe z typu wodociągi, energetyka i gazownia również są posiadane przez nas, bo bez nich by nie była wydana decyzja główna. Rodzice, sprawa dotyczy ojca, czyli rodzice moi dostali dofinansowanie z PCR-u. W związku z tym termin, jaki jest na wybudowanie podjazdu, jest ograniczony.
Jakie dofinansowanie było?
To jest około 3000.
I do kiedy jest termin realizacji?
Do 15 października. I dokładnie przy panu.
Czyli te pieniądze przepadną, jeżeli Państwo nie wykonają. Czyli w czym jest problem? Sąsiedzi blokują tą inwestycję?
Tak, sąsiedzi blokują, tym po prostu nie pozwalają budować, ze względu na to chyba, żeby przepadły te pieniążki, no bo innej tutaj możliwości nie ma.
Stoją tu, proszę zobaczyć.
A uzasadniali Państwo, dlaczego blokują tę inwestycję?
Próbują uzyskać ogródek, który znajduje się za nami i zrobić z niego sobie parking. Więcej, jest uchwała wspólnoty, która mówi o tym, że jeżeli oddamy, rodzice oddadzą ogródek, wyrażą wtedy państwo zgodę na wybudowanie tego podjazdu, jeszcze pod jednym warunkiem, że będziemy płacić 400 zł miesięcznie za wyrażenie zgody na wybudowanie tego podjazdu.
Tak, i warunek 3 metry.
Tak jest w uchwale napisane.
Proszę nie przeszkadzać, dobrze? Ja Pani nie przeszkadzam.
Tak wygląda sprawa. Policja już kilkakrotnie, poczekaj, policja kilkakrotnie interweniowała bez większych skutków.
Tu mamy wszystkie uchwały. No, no. Była już. 5 firm było już i wszyscy muszą odejść.
I co policja doradziła Państwu?
Żeby zwrócić się do nadzoru budowlanego. Dzisiaj mama była u pana starosty, pan starosta stwierdził, że ktoś z nadzoru przybędzie na godzinę 16, czyli na rozpoczęcie budowy i do tej pory nie ma nikogo.
No.
No nikogo w tej sprawie. Dobra.
Nikt się nie zgłosił i czekamy. Policja czeka też, nie wiem na co. Któryś raz z kolei każą nam przerwać budowę. No nie możemy wejść, jak widać, bo przecież nie będziemy komuś łopatami po nogach kopać. To jest projekt 4,10 m w prawą stronę, 1,5 metra wejście i schody wejściowe dla osoby, która będzie chciała sobie wejść schodami, wejdzie sobie schodami, kto będzie chciał, będzie wjeżdżał na wózku.
Sprawa do pan
No ojciec potrzebuje wózek, więc mamy taki podjazd. Projekt jest zatwierdzony, zgodny z prawem.
Dlaczego Państwo blokują tę inwestycję dla osoby niepełnosprawnej?
Dlatego, że inwestycja była, ja może od początku. Państwo zrobiło tak, kodeks cywilny ustaliło, że małe wspólnoty muszą się dogadywać. Dlatego to zrobiło, bo to jest mała wspólnota do 7 rodzin. I tu chodzi o to, żeby się współlokatorowie dogadywali, a nie stawiali jedni drugich przed faktem dokonanym. Myśmy nie wiedzieli o niczym, nie znamy planów, nie znamy niczemu, jak to ma być robione.
Ale ten pan pokazywał wszystkie pozwolenia ze wszystkich instytucji, urzędów i decyzje wspólnoty w tej sprawie, więc...
Tak, ale nie, wspólnota Jeszcze raz powtarzam. To się jest kodeks cywilny, artykuł 199, który jest jednomyślność wspólnota.
Nie było decyzji wspólnoty.
Wszyscy współwłaściciele muszą wyrazić zgodę. Tej zgody nie było. Interweniowałem u starosty. Starosta powiedział mi, że to było wszystko na oświadczeniu, czyli pod odpowiedzialnością karną. Artykuł 233 kodeksu karnego, że ta pani złożyła oświadczenie, że posiada wszystkich współwłaścicieli tego bloku, tych mieszkań. A ja jestem też współwłaścicielem i nie wydałem takiej decyzji.
Dlaczego pan nie chce wydać takiego pozwolenia?
Dlatego, że takie... Jak nie rozumiem jeszcze raz?
Dlaczego pan nie chce wydać takiego pozwolenia? Czy to będzie służyło osobie niepełnosprawnej?
Tak, jeżeli...
Czy państwo są przeciwko osobie niepełnosprawnej?
Nie, nie jesteśmy przeciwni. Jesteśmy tylko za tym, żeby wszystko rozmawiać w wspólnocie i załatwiać wszystkie sprawy.
Nie przejedziesz, bo tam jest ten.
A nie, żeby ktoś wychodził i stawiał przed faktem dokonanym. Jeszcze raz powtarzam. Ta pani powinna przyjść do nas, uzgodnić wszystko, tak jak jest we wszystkich wspólnotach i jak te prawo obliguje do tego, żeby tak to załatwić.
Rozmawiać jak z ludźmi.
Czyli przyjść do nas, ustalić, jak zrobimy ten podjazd, gdzie to, czy komuś to będzie przeszkadzało, może inaczej zrobimy, może tak, może inaczej. Po to było to prawo tak stworzone, a nie pomijając to i ignorując wszystkich współwłaścicieli.
Podaj cytaty, jakie na temat lokatorów mówi, nie?
Nie można tak. Nie będę podawał żadnych cytatów, bo jeżeli ktoś się zna na prawie, to wie o tym.